Czasami robienie zakupów przypomina mi rosyjską ruletkę albo zgaduj zgadula.
Pierogi z kapustą, proszę.
Ja po prostu nie wiem, co znajdę w następnym opakowaniu, a co jeszcze w następnym opakowaniu. No. I to jest, i to, i to jest chore.
Proszę naleśniki.
Szynki, łopatki konserwowe mają kilka różnych typów czy, czy zaszeregowań jakościowych. Jest to szynka, szynka z naturalnym sokiem, szynka z dodatkiem wody, szynka z wodą, woda z szynką. Takie mogą być technologicznie dające się wytworzyć produkty.
Wędlina. Pojęcie bardzo szerokie, opisujące wiele różnych produktów. Baleron, szynka, kiełbasa, salceson, mortadela, kaszanka, szynkowa, salami, pasztet.
Wędlina powszechnie spożywana, to znaczy kupowana w supermarkecie, z półki tej na wysokości oczu lub trochę niżej, zawiera ta wędlina przede wszystkim wodę związaną przez polifosforany oraz izolat białka sojowego, najczęściej z soi genetycznie modyfikowanej.
Oprócz czerwonego mięsa mogą być surowce łącznotkankowe. W zwierzaku, z którego pochodzi mięso, jest sporo ścięgien, jest skóra i tak dalej. Są to surowce jadalne i w pewnych proporcjach są bardzo korzystne, korzystnie wpływają na finalną jakość, na przykład na konsystencję. Prawda? Ma, ma być soczysta taka kiełbasa. Prawda? Możemy dodać, jak wspomniałem, białka niemięsne. Możemy dodać składniki niezwierzęce w ogóle, no na przykład skrobię, która dobrze wiąże wodę i poprawia konsystencję, uniemożliwia na przykład taki wyciek, nie płacze taka wędlina po przekrojeniu, bo ta woda jest w postaci żelu.
Mówi się, że z trzydziestu dekagramów mięsa może powstać i kilogram wędliny w cenie dwieście dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych za kilogram. W związku z tym można powiedzieć, że jeżeli ktoś wybiera się po wodę z fosforanami czy z białkiem, białkiem soi modyfikowanej, niech idzie do sklepu i tam sobie kupi wędlinę. Jakie są skutki zdrowotne? No co do soi genetycznie modyfikowanej mamy zastrzeżenia zdrowotne, ponieważ poważne, ponieważ konsumentom zagraża alergia, niestety również antybiotykooporność i rak. Co do obecności polifosforanów, w naszej populacji spożycie mleka jest bardzo niskie, w związku z tym, <clears throat> że fosfor wyeliminuje wapń z kości, pogłębia się deficyt wapnia, grozi ludziom osteoporoza, osteoporoza, dochodzi do złamań nawet w młodym wieku. Dlatego też <clears throat> wiele krajów, na przykład skandynawskich, ograniczyło poziom polifosforanów w swoich produktach do niezbędnego minimum. U nas ten poziom jest wielokrotnie przekroczony, zaburzona jest wobec tego u wielu równowaga fosforanowo-wapniowa.
Co robią producenci wędlin, by ich produkty wyglądały tak samo doskonale przez wiele miesięcy i wybornie smakowały? Otóż za pomocą specjalnej maszyny zwanej nastrzykiwarką wpompowują bezpośrednio do mięsa roztwory różnych substancji chemicznych, odpowiedzialnych za konserwowanie i smak przyszłej wędliny. W czasie tego procesu rośnie też znacznie waga mięsa. Parówka. Posiada zwarty podłużny kształt ułatwiający spożycie. Stanowi niezbędny składnik każdego hot doga. W polskiej tradycji kulinarnej podawana jest sauté.
Powiedzmy, że, że robimy parówki, taki najbardziej znany produkt, które mogą być znowu bardzo zróżnicowane pod względem jakości i mogą kosztować dziesięć złotych za kilogram, dwadzieścia złotych za kilogram albo nawet i sześć złotych za kilogram, jeżeli tak wygląda. Klasyczna parówka nie jest wcale produktem chudym.
Tu mamy przykłady bardzo szerokie od, rzeczywiście trzeba powiedzieć, produkowanych z odpadów parówek. Niech to będą cielęce, które jak wykazały badania profesorów ze Szczecina, nie otarły się nawet o cielęcinę, a jedynie zawierają wieprzowinę, jakieś tam skrawki bydlęce i tak dalej. Nie, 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 nie specjalnie polecane. Za to na to pewno dużo tłuszczu, ale jest to tak mocno zmielone, tak bardzo rozdrobnione, że wydaje się, że to jest dietetyczne, tylko dlatego, że jest, że łatwo się gryzie.
Sok owocowy. Źródło witamin i minerałów. Owoc w płynie.
Przykładem największych, można powiedzieć, oszustw, zdecydowanie oszustw, jest znakowanie napojów w kartonach. Producenci przyzwyczaili konsumentów, że wszystko, co w kartonie, jest sokiem. W związku z tym, jeżeli nie jest to sok, a tylko na przykład napój z zawartością do pięciu procent soku owocowego, reszta woda, konserwanty, barw, barwniki, słodziki, albo nektar, gdzie jest więcej tego trochę soku, ale dalej to jest preparat chemiczny. No wówczas nie pisząc słowa napój, albo nie pisząc słowa nektar, a zostawiając tylko informację, że jakiś tam pomarańczowy, albo pomarańczowo-jabłkowy, czy ananasowo-gruszkowy. Tylko nie wiadomo co. Są same tylko określniki, a nie ma informacji, jaki to jest rodzaj napoju.
W Polsce istnieje wiele instytucji stawiających sobie za cel obronę konsumenta przed nieuczciwymi producentami żywności. Sanepid, Inspekcja Handlowa, Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Instytut Żywności i Żywienia i wiele innych. Jaka jest prawda o tych strażnikach jakości naszego życia? Czy rzeczywiście spełniają powierzone im zadanie?
Instytucje te kontrolują, ale oczywiście nie mogą ujawniać, to jest dla mnie paranoją, że nie mogą ujawniać producentów, no i robią to do szuflady. O tych kontrolach nie dowiadujemy się my, tylko dowiadują się urzędnicy. Tak sobie można zadać pytanie, no dlaczego tak się dzieje w Polsce? Dlaczego nie jest to ujawniane? Przecież gdyby to było ujawnione, wszystkim wyszłoby to na zdrowie. No a przede wszystkim, bo na końcu tego całego łańcuszka jest konsument i wszystkie te właśnie urzędy do tego powołane powinny dbać o tego Polaka szaraka, a tak się nie dzieje.
Instytuty te zamiast zajmować się poważną i szczegółową analizą rynku, włączają się w kampanie reklamowe różnych koncernów spożywczych. Dla każdego producenta żywności możliwość powołania się na pozytywną opinię szacownej rządowej instytucji jest bezcenna. Klient chętniej sięgnie po produkt uznany za bezpieczny przez niezależnych naukowców.
Wiesz, chora sytuacja leży w tym, że to oczywiście firma może wystąpić o takie logo do Instytutu Matki i Dziecka. Nie jestem w ogóle przeciw tej sytuacji, to jest normalnie. Ale taka firma, taka instytucja powinna, moim zdaniem, wziąć towar z rynku, przebadać to w akredytowanym laboratorium i na podstawie tych wyników dać opinię lub tej opinii nie dać. A jak da tę opinię, to taka instytucja ten produkt powinna monitorować moim zdaniem jak nie dwa razy do roku, to cztery na pewno. Ten produkt musi być w stu procentach zdrowy i nie tak, że domniemamy, że jest zdrowy. To wszystko musi być oparte na faktach. Proszę bardzo, tutaj są badania, ten produkt nam wyszedł i to wtedy jest ok.
Woda źródlana. Podstawowy składnik napojów. Występuje powszechnie we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Uznawana za czystszą niż woda płynąca w kranie. Jest źródłem zdrowia i tężyzny fizycznej.